Mięsnych u Amerykanów. A później malowałem całą halę, gdzie te połówki świń wjeżdżali po zabiciu. I proszę ciebie, Plachczyński Polak, on był dyrektorem tamtego wszystkiego, tej budowy. I dwa razy malować. I to pojechaliśmy z piątku na sobotę, bo to już mi sobota wolna. Pomalowali w nocy i w niedzielę przyjechaliśmy malować drugi raz w nocy z uczniami. A on mówi, panie Kiersnowski, pan pierwszy raz dobrze pomalował, a w poniedziałek jak pomalujemy, to mnie weterynarz nie przyjmie, bo będzie śmierdzieć, będzie zapach. Ja mówię, to pana sprawa, nie moja. Ja przyjechałem, uczniów, muszę im i tak zapłacić, zerwałem noc. Mówię, bo i tak było naprawdę na imieniny, żonę zawiozłem, a ja przyjechałem do pracy. A on mówi, a pij pan krew firmy i za dwa razy mnie zapłacił. I później cały kanał tych rur, człowieku, co to tego było. Z uczniami malowaliśmy. I wieczorami długo i ten, a później akurat było 2 tygodnie dla uczniów takie ferie można zrobić. Ich posłałem, zapłaciłem im tam za pobyt, dałem jeszcze na orężadę. O, i tak to było, Zbyszku. Co ja nie robiłem w życiu? I czym ja nie byłem? Powiedz, znasz drugiego takiego człowieka? Rolnik, żołnierz, podoficer, później sklepowy, później młynarz, później szkoła zawodowa budowlanka, po szkole zawodowej w Peberolu jako murarz na budowie, później ściągnęli mnie, zacząłem do technikum dojeżdżać, do Olsztyna, ściągnęli mnie na kierownika transportu, bo ten co coś tam ukradł i go złapali. Z tego na przewodniczącego związków zawodowych na całe przedsiębiorstwo, z tego na instruktora w szkole zawodowej i z tego na kierownika dużych budów kilku i z tego prywatna firma otworzyłem.
Ja szedłem jak ten na dziś Mysiutku. Nie ma sił na warcie już stać. Tak palacz raz rzekł do kolegi. I ogień w mym piecu przestaje się tlić i zimne w mym kotle są brzegi. I później już jest, nie, na próżno go czeka rodzina i dom, list przyjdzie, jak gromem uderzy. I w fale popłyną ostatni już raz i obraz Mysiego zabierze. Do stóp przywiązali mu ciężar jak głaz. Żaglami biedaka ukryli. Pieśń tęskna płynęła wśród wiosek i miast, a łzy się w źrenicach zalśniły. Nauczysz się tego?
No, może dzięki technice <laughs> zostanie zapamiętane to. Także no cóż.
Pamiętasz, stary koniu mój, jak żeś żrebakiem był? Marzyłem, kupię sobie dom, jak człowiek będę żył. Pasałem bydło życie całe, teraz co mam, czy wiesz? Dwa kolty, bat, ciebie i tą pieśń. <coughs> Ojej.